The Horseshoe Magnet,
Magnes podkowiasty, łuk triumfalny w Paryżu.
the Arc de Triomphe.
Ta, jeden z najpotężniejszych elektromagnesów, jaki kiedykolwiek został zbudowany.
Yes, one of the most powerful electromagnets ever constructed.
Odnajdźmy je wszystkie na ziemi. I nie tylko w formie łuków triumfalnych. Były częściami większej całości, o wiele większej. Te budowle nie są tym, za co je uważałeś. One służyły do produkowania energii. Pobierały, generowały i rozprowadzały energię. Anteny, szpiczaste anteny. Szlachetny metal, kulisty przewodnik. Kopulaste rezonatory. Łuki i kolumny, potężne wzmacniacze i cewki.
Kondensator, bateria. Kłamstwo?
Welcome to the future.
Witaj w przyszłości. Tyle, że to przeszłość.
Except it's the past. The future came and went, and we missed it.
Przyszłość była i zniknęła. Przegapiliśmy ją.
The magnificent architecture we see throughout our realm, in which the official liars and controllers of our world have termed historicist, neoclassical, Renaissance, Gothic, and so on, all belong to one whole unified civilization.
Wspaniała architektura, którą oglądamy na całym świecie, przez naszych kontrolerów nazwana historyzmem, neoklasycyzmem, renesansem, gotykiem i tak dalej, należała do jednej zjednoczonej cywilizacji.
A civilization so developed they had harnessed the power of electromagnetism to such a high degree that they not only built these huge structures, but also crafted them with utter finesse and beauty.
Cywilizacji tak zaawansowanej, że ujarzmiła potęgę elektromagnetyzmu do takiego stopnia, że nie tylko wznieśli te budowle, ale zaprojektowali je z najwyższą finezją i niezwykłą estetyką, celebrując swoje technologiczne zaawansowanie.
A celebration of their own technological advancement. The structures were designed with the sole intention of harvesting and generating electromagnetic energy and distributing it across the world.
Praktycznym zadaniem tych budowli było pobieranie i generowanie energii elektromagnetyzmu oraz rozprowadzanie jej po świecie. Miasta zbudowane przez tę cywilizację, tak jak całe ich życie, opierały się na darmowej, czystej i potężnej energii elektromagnetyzmu.
Their cities, towns, and entire way of life ran and depended on the use of free, clean, and powerful electromagnetic energy. The energy was harnessed and collected from the ionosphere above our heads through the use of antennas, spires, domes, and towers.
Energia ta była pobierana z jonosfery nad naszymi głowami przy użyciu anten, iglic, wież i kopuł.
All the impossible structures we see today have been repurposed and rebranded by our controllers and the citizens of the nineteenth century.
Wszystkie te niemożliwe budowle zostały przemianowane, a ich potencjał ukryty przez kontrolerów wykorzystujących do tego zwykłych ludzi w dziewiętnastym wieku.
This is not a church.
To nie jest kościół, a to nie jest meczet.
This is not a mosque. This is not a castle.
To nie jest zamek, a to nie jest budynek rządowy.
And this is not a government building. These are generators, powerful and gargantuous.
To generatory potężne i majestatyczne.
They would collect and generate the electromagnetic energy, which was then stored in huge power stations and distributed and redirected by sophisticated, advanced structures, one of which is a huge electromagnet, or what we've come to know as triumphal arches.
Zbierały i generowały energię elektromagnetyczną, która następnie była przechowywana w ogromnych elektrowniach oraz rozprowadzana za pomocą wyrafinowanych i zaawansowanych budowli. Jednym z tego rodzaju budowli są ogromne elektromagnesy, tak zwane łuki triumfalne. Energia była przechowywana w akumulatorach i kondensatorach, takich jak wieże i obeliski.
The energy was stored in batteries and capacitors, such as towers and obelisks.
Wszystkie miasta na świecie zostały wybudowane tak, by z innymi tworzyć jedną gigantyczną sieć energetyczną, wyglądającą jak płyta główna w komputerze.
All cities were constructed across our realm in the form of one big interconnected power grid, much like a huge computer motherboard. Our highly developed and sophisticated historical ancestors not only understood the workings of the ionosphere and the ether, but they had developed methods to masterfully harvest it as a fuel to power the entire Earth.
Nasi wysoko rozwinięci i wyrafinowani przodkowie nie tylko rozumieli, jak funkcjonuje jonosfera i eter, ale również po mistrzowsku opanowali metody na zbieranie energii z eteru do zasilania całego świata.
And while the exact process by which they were able to extract the ether is deliberately hidden from us and remains unknown, the structural remains that humanity has since repurposed and reused as architecture offer us many clues as to how it all worked.
Chociaż dokładny proces ekstrakcji eteru jest przed nami celowo ukrywany, architektura, którą wzniosła poprzednia cywilizacja i której funkcję przemianowano, oferuje nam wiele wskazówek.
The evidence is everywhere for those with eyes to see.
Dowody są wszędzie, dla tych, którzy używają oczu do patrzenia.
And once you see it, it becomes so glaringly obvious that you'll kick yourself for never noticing in the first place.
Kiedy już widzisz, staje się to tak rażąco oczywiste, że pukasz się w głowę, zastanawiając się, jak mogłeś wcześniej tego nie dostrzegać.
The matter is very complex, and it will take time to really flesh out.
To wszystko jest bardzo złożone, ale z czasem nabierze wyraźniejszych barw.
So for now, let's have a closer look at some of these structures, and I will introduce some basic concepts.
Teraz przyjrzyj się tym budowlom, a ja przedstawię Ci podstawowe założenia.
As we continue our journey, we will explore everything in more detail.
W naszej podróży zbadamy wszystko bardziej szczegółowo.
We see them everywhere.
Widzimy je wszędzie, na szczytach tych wspaniałych budowli.
On top of all these magnificent structures, towers, spires, and pinnacles that rise into piercing antennas.
Wieże strzelają w niebo szpiczastymi antenami.
It was through these complex antennas that the ether was harvested.
Złożone systemy anten służyły do zbierania eteru.
You see, after the Great Reset of the eighteen hundreds, the enemy fractured the old world's unified understanding of God and created multiple religions to try and hide God and justify the existence of such grand and beautiful technological structures.
Po wielkim resecie na początku dziewiętnastego wieku wróg rozbił i zdefragmentował jedno i wspólne rozumienie Boga. I stworzył różnorakie religie, by ukryć Boga i usprawiedliwić obecność tak monumentalnych i pięknych budowli.
And I know this may trigger some people, but stay with me, I will not let you down.
Wiem, że niektórzy obruszą się słysząc to, ale zostańcie ze mną, nie zawiedziecie się.
But for now, it is critical to understand that a lot of the religious icons that adorn and make up these antennas were never indicators of different religions in the old world, nor were they intended to be.
Na tę chwilę krytycznym jest zrozumienie, że religijne ikony, które zdobią lub są częścią tych anten, nie były symbolami religijnymi w Starym Świecie. Nie taką miały funkcję, miały całkowicie inne zadanie.
They signaled something else entirely. They are usually made from copper and gold.
Zazwyczaj są robione z miedzi i złota.
Both are excellent conductors of electricity.
Obydwa metale są doskonałymi przewodnikami elektryczności.
In many of the structures we call cathedrals, the symmetrical spikes on the pinnacles worked in a similar fashion, extracting ether from the ionosphere.
W wielu budowlach, które nazywamy katedrami, symetryczne iglice na wieżyczkach działają w podobny sposób, pobierając eter z jonosfery.
Once harvested, the energy would inevitably have been drawn down into the top larger portion of these domed structures.
Po zebraniu energia trafia do górnej części tych kopulastych budowli.
When examining many of the interiors of these domes, we come to realize that they rely heavily on symmetrical ornamentation.
Kiedy uważnie przyjrzymy się tym kopułom od wewnątrz, zauważymy, że są one pokryte misternymi, symetrycznymi zdobieniami.
This is achieved by indentation or cavities in the masonry.
Taki efekt był osiągany poprzez robienie zagłębienia lub wnęki w materiale.
In the world of electromagnetism, a cavity resonator works through symmetry to produce oscillation or vibration of energetic particles.
W świecie elektromagnetyzmu działanie rezonatora wnękowego opiera się na symetryczności. To sprawia, że wysokoenergetyczne cząstki w nich zaczynają oscylować lub drgać.
Symmetrical shapes force energetic particles, or ions, to vibrate in a constant manner.
Symetryczne kształty sprawiają, że wysokoenergetyczne cząsteczki lub jony wibrują w sposób ciągły.
Is this why we see perfect symmetrical ornamentation within the ceiling of many domed structures?
To dlatego oglądamy tak perfekcyjnie symetryczne zdobienia na sufitach kopulastych budowli.
It no doubt sounds absurd, but the majority of these structures also feature a smaller type of cavity resonator, or what is more appropriately termed cavity magnetrons, that offer some clarity as to the real function of these structures.
To niewiarygodne, ale większość tych budowli cechują jeszcze mniejsze rezonatory wnękowe, które precyzyjniej określamy terminem magnetotrony wnękowe. Dają nam pewne pojęcie o prawdziwej funkcji tych budowli.
A cavity magnetron is a high-powered vacuum tube that generates microwaves using the interaction of a stream of ions with a magnetic field while in the cavity resonator.
Magnetron wnękowy jest lampą próżniową o dużej mocy, która generuje mikrofale, wykorzystując interakcję między strumieniem jonów a polem magnetycznym. W pustym i symetrycznym wnętrzu magnetronu, które stanowi podstawę jego działania.
A magnetron operates through a hollowed, symmetrical vacuum.
Wszystkie mikrofalówki mają magnetron w środku.
You break the symmetry or close the vacuum, it no longer functions.
Jeśli zaburzymy symetrię, jakkolwiek zmieniając kształt, magnetron przestaje działać. Czy dostrzegasz podobieństwo?
But can you see the resemblance? These structures were never intended to hold glass within them.
Te struktury nigdy nie miały być wypełnione witrażami.
The controllers added the stained glass to the rose windows to shut off the magnetron's function.
Kontrolerzy wstawili w rozety szkło, aby zdezaktywować magnetrony.
They closed out instruments of free energy.
Wyłączyli instrumenty do produkcji darmowej energii.
And they are everywhere in these structures.
Są w różnych częściach tych budowli. Co interesujące, jeśli spojrzysz z góry na geometrię całej budowli, stanie się oczywiste, że cała konstrukcja była ogromnym magnetronem wnękowym służącym do generowania energii.
Interestingly, if you look at the geometry of entire sections of the structures themselves, then it becomes very evident that they function in their entirety like a cavity magnetron to generate energy.
All cavity magnetrons consist of a central heated circular metal chamber in which the current leaks, and it's called a cathode.
Każdy magnetron wnękowy ma w środku okrągłą elektrodę, przez którą z urządzenia wypływa prąd elektryczny i który nazywamy katodą.
Look at that word, cathode.
Przyjrzyj się temu słowu, katoda. Czy nie przypomina ci innego słowa?
Does it remind you of another word? Cathedral.
Katedra?
Cathode. Like with everything else, they corrupt the truth and hide things in plain sight.
Jak w każdym innym przypadku, ukryta prawda stoi tuż przed naszymi oczami.
The controllers removed most of the cathodes integral to these cavity magnetrons, but there are some structures today in which you can see traces of the old cathodes still present.
Kontrolerzy usunęli katody z większości magnetronów, ale jest kilka przykładów budowli, w których ślady katod są wciąż widoczne.
The heavy reliance on symmetry and cavities within these structures is not coincidental.
Symetria i wnęki stanowiące podstawę architekturę tych budowli nie są przypadkowe.
The symmetrical ornamentation would have worked in a similar manner, causing the energetic particles to vibrate in a constant manner.
Symetryczne kwiatowe zdobienia mogły działać w podobny sposób. Sprawiały, że wysokoenergetyczne cząsteczki wibrowały w sposób ciągły.
The flowers within the squares can be understood as similar to acoustic resonators, working to vibrate the ions.
Kwiaty wtapiane w kwadraty mogły działać podobnie do rezonatorów akustycznych, wprawiających jony w wibracje.
It is here that the energy would have been continually manipulated into vibrational and electromagnetic energy of specific frequencies.
W wyniku tego powstaje energia elektromagnetyczna o różnej częstotliwości.
Really look at these magnificent acoustic resonators.
Przypatrz się uważnie tym wspaniałym akustycznym rezonatorom.
Could you craft one of these by hand today and at such height?
Czy dziś potrafilibyśmy odtworzyć takie zdobienia ręcznie i na takiej wysokości?
Why would an underdeveloped people spend so much of their time crafting such perfect symmetrical ornamentation, especially if it had no function and was purely aesthetic?
Po co ludzie na niskim poziomie rozwoju poświęcali taki ogrom czasu na rzeźbienie tak idealnie symetrycznych zdobień?
They wouldn't.
Szczególnie, że nie miały żadnego praktycznego zastosowania, a tylko czysto estetyczne.
The cavity resonators and magnetrons would have had to have worked in partnership.